Witam serdecznie, nazywam się Iga Grochal i dzisiaj poprowadzę dla Państwa pierwszy odcinek Rajskiej Kamery. To nowy projekt w ramach naszych świetlicowych warsztatów dziennikarskich Wielki Świat Małych Ludzi. Zapraszam serdecznie, poznajcie Rajską Szkołę.
A tu nasi kochani nauczyciele spędzają przerwy i piją pyszną kawusię.
A oto sportowe królestwo Rajskiej Szkoły. Cześć! Zobaczcie, jak wygląda nasza rajska świetlica. Chodźcie.
To jest nasz drugi dom.
Dlaczego został dyrektorem naszej szkoły? Co lubi robić poza szkolnymi murami? W sumie, czego boi się w życiu? Zapraszam Państwa serdecznie na wywiad z panem dyrektorem, Marcinem Szewczykiem.
Dzień dobry, z tej strony Franek Cibor, Franciszek Ciborowski. Dziś będziemy prowadzić wywiad z panem dyrektorem Rajskiej Szkoły. Pan, panie dyrektorze, za co pan lu, lubi dzieci w Rajskiej Szkole?
Dzień dobry wszystkim. Na początek, za to lubię uczniów Rajskiej Szkoły, za takie momenty właśnie jak ten. Za to, że jesteście kreatywni, że macie masę pomysłów, że jesteście energetyczni, że jesteście pomysłowi, za to, że tworzycie to wyjątkowe miejsce.
Panie dyrektorze, co pan najbardziej lubi robić poza murami Rajskiej Szkoły?
Co lubię robić najbardziej? Mój drogi, przede wszystkim ja bardzo rzadko myślami, głową wychodzę z pracy. W zasadzie to w pracy jestem dwadzieścia cztery godziny na, na dobę. Jak wychodzę stąd, to fizycznie oczywiście mnie nie ma, ale najczęściej planuję i myślę o tym, co można zrobić lepiej następnego dnia, jakie pomysły, jakie projekty możemy wspólnie razem realizować. Ale oczywiście przede wszystkim myślę też o takich rzeczach, które są typowo prywatne, tak? Czyli o tym, co będę robił po południu, gdzie będę spędzał czas. I co mi daje największą frajdę na ten moment, to chyba jazda konna z moimi córkami.
Czego najbardziej się pan boi w życiu?
Czego się najbardziej boję w życiu? To jest chyba jedno z najtrudniejszych pytań, które dostałem w swoim prawie czterdziestoletnim bycie na tej ziemi. Myślę, że wiele jest takich rzeczy, do, nie do końca sobie pewnie z nich zdaję sprawę. Bardzo nie lubię takich dni na przykład jak dzisiaj, kiedy wiem, że wkładamy masę pracy w to, żeby Rajska Szkoła była tym najważniejszym miejscem.
Mogę coś powiedzieć?
Tak, ale pewnie, Franiu, pewnie.
Na przykład, e, to jest na przykład najstraszniejszym strachem, że na przykład kogoś stracisz, że na przykład twoja córka na przykład, na przykład spadła z konia i inny koń nadepnął jej na głowę.
Ojoj, to, to, to prawda. To takich momentów bym wolał uniknąć, żeby ktoś nadepnął na głowę mojej córce, a już na pewno koń, a już na pewno koń, dokładnie.
Mhm. Ale koń.
Eee, jakby to, co powiedziałem na początku, to jest mega trudne pytanie. Myślę, że takich spraw jest bardzo dużo, bardzo wiele. Jak każdy człowiek mam swoje lęki, swoje obawy. Eee, nie lubię takich dni jak dzisiaj, kiedy, kiedy w zasadzie na koniec ciężkiego dnia pracy dostaję kilka niemiłych telefonów, z tym, że możemy jeszcze coś zmienić, możemy coś poprawić albo powinniśmy coś poprawić. Więc to są takie chwile, które dają mi Dają mi takiego bodźca negatywnego, ale myślę, że zawsze po takich, po takich trudniejszych chwilach, po takich elementach, w których się czegoś boję, musi wyjść słońce, musi być dobrze i, i staram się zawsze z jakichś tam sytuacji negatywnych, tak, wychodzić obronną ręką.
Mogę coś powiedzieć?
A teraz Cię słucham, Franiu.
No, bo właśnie, kiedy pan powiedział, że wychodzi słońce, to teraz wychodzi.
No właśnie, dlatego widzisz, w takie rzeczy trzeba wierzyć, ale numer, w takie rzeczy trzeba wierzyć.
Ale numer.
E, wierzę w to, że to, co robimy tutaj w Rajskiej Szkole, jest wyjątkowe. Wierzę w to każdego dnia. E, mam takie przekonanie, że, że jakby zmiany, które wprowadziliśmy kilka lat temu, dzisiaj, dzisiaj powodują, że Wam tutaj po prostu jest dobrze, że to jest miejsce Waszych marzeń, że to jest szkoła Waszych marzeń.
No to wracamy do studia Rajskiej Kamery.
Na zakończenie naszego odcinka chcielibyśmy przedstawić Państwu skład naszej ekipy, która tworzy dla Państwa Rajską Kamerę.
W imieniu całej cudownej ekipy Rajskiej Kamery serdecznie dziękujemy Państwu, że jesteście z nami. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękujemy, że jesteście z nami. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się nasz nowy projekt. Do zobaczenia, pa pa!